Przygoda Narin w przyrodzie. Dawno, dawno temu w spokojnej wiosce otoczonej zielenią mieszkała ciekawa dziewczynka o imieniu Narin, która uwielbiała przyrodę i przygody. Każdego ranka, o wschodzie słońca, lubiła chodzić do lasu, słuchając śpiewu ptaków. Z radością spacerowała wśród drzew i codziennie odkrywała coś nowego. Pewnego dnia mama przypomniała jej: Narin, proszę, bądź ostrożna i nie wyrządzaj krzywdy naszym przyjaciołom w przyrodzie. Dobrze? Narin uśmiechnęła się do mamy, kiwnęła głową i wzięła plecak, ruszając w drogę. Podczas spaceru po lesie zauważyła małą żabkę, schowaną wśród liści, która relaksowała się w cieniu. Narin delikatnie podeszła do żabki i zaczęła z nią rozmawiać. Cześć, mała żabko, jestem Narin. Co tu robisz? Żabka podniosła głowę i uśmiechnęła się do Narin. Cześć, Narin. Odpoczywam tutaj. Proszę, bądź ostrożna, bo w tym lesie żyje wiele małych stworzeń, które są tak samo ważne jak my. Narin zapamiętała słowa żabki i kontynuowała swoją wędrówkę. Po chwili usłyszała śpiew ptaków dochodzący z kierunku drzew. Idąc w stronę dźwięku, zobaczyła kilka małych ptaków budujących gniazdo. Podziwiając je, starała się ich nie przeszkadzać. Cześć, małe ptaszki, wasze gniazda są piękne, powiedziała Narin. Ptaki odpowiedziały radosnym śpiewem. Dziękujemy, Narin. Ochrona naszego gniazda jest bardzo ważna, ponieważ to nasz dom. Możesz nam pomóc, dbając o czystość w naturze. Słowa te zainspirowały Narin, która stała się jeszcze bardziej świadoma potrzeby ochrony przyrody. Podczas swojej wędrówki szanowała każde napotkane żywe stworzenie i starała się im nie wyrządzać krzywdy. Zbierała plastikowe śmieci, dbała o to, by nie uszkodzić roślin i starała się chronić wszystkie żywe istoty. Troska i miłość Narin zainspirowały również innych dzieci w wiosce. Wspólnie utworzyli grupę, aby chronić przyrodę, posprzątali las i regularnie dbali o jego stan. Dzieci cieszyły się pięknem przyrody i żyły szczęśliwie. Dzięki Narin i jej przyjaciołom przyroda w tej małej wiosce pozostała czysta i pełna życia. Oni sami nadal cieszyli się cudami natury i żyli długo i szczęśliwie. Bardzo dziękujemy za obejrzenie tego wideo. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się spodobało, nie zapomnijcie kliknąć lubię to i subskrybować nasz kanał.